Ojej. Um, jak gdyby to powiedzieć, um, usunąłem jedną z misji. Um, jest to misja szósta. Która to jest szósta? Poczekajcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Usunąłem to. Więc niestety to będziemy musieli sobie jak najbardziej naprawić. Jest to replay mission, bo jak już mówiłem, lekko mi nie wyszło. Pierniczane. Ym, dobra. Mamy troszkę poulepszane sobie rzeczy i teraz nie ten guzik. Tak. Chodzimy sobie tutaj. I teraz tak, pierwsze co robicie, ludzie, tam są pieniądze na półkach, to jest oczywiste. Chyba. To sobie spadło, to dobrze. Teraz mogę to sobie spokojnie wyprowadzić stąd. Proszę mi to otworzyć. Co jest z tym dziadostwem? Aha, nadal działa. Proszę bardzo, tutaj mamy swojego jednego z G P S-u. Okej, świetnie. A więc tak, idziemy załatwić kolejne G P S Devices. Potem robimy misję The Car Wash. Hop, hop, hop. Dojdziemy sobie naszym łomaczem odcinka. Tak, jak pamiętamy z poprzedniego odcinka. Łamaczem odcinka jest pojazd, który jest, są najpierw, jest przepraszam, kilka, to jest tylko jeden. To już Zależy. Yy, sobie tutaj go pozostawimy. Teraz tak, na tym mamy, jak widzimy, G P S. Tak, G P S. Świetnie. Tak więc musimy to przewieźć. I tutaj jest jedna ważna rzecz. Nie można się do końca tym biegać. Ze względu na to, że łódź może po prostu zsunąć. No trochę to dziwnie działa. Chyba odpycha. To, bo to ta brama działa jeszcze. Nie wiem jak, ale działa. No ma stać tutaj. Kropka. To do wody. Do wody. To jest nasz pojazd dojazdowy, naszym pojazdem dojazdowym odcinka. Dobra. Tak, czyli to też jest taki dość mocno zniszczony pojazd. Tak, przejeżdżamy. Świetnie. Pozostawiamy tu. Okej. Świetnie. Jest kwestia kolejna. Musimy sprawdzić, o co z tamtym chodzi. Możliwe, że będziemy mogli to zdemontować, ponieważ wiem, ponieważ słuchajcie, oglądałem taki mega fajny filmik z YouTube'a. Że słuchajcie, no tutaj akurat nie, to nie zadziała. A, dobra, to jest inaczej zrobione. Ale z tego, co zauważyłem, to można odpalić tutaj, by się alarm nie włączył. Tak więc to jest taka dobra rada. Tak więc tak. Kolejną rzeczą jest ten, to coś tu. To nie jest ten. Zacznijmy sobie tak. Myślę, że od tego Yy. Słuchajcie, jak ja to po poprzednio zrobiłem? Zobaczcie. Ukradłem to. Tutaj pod tym biorę to. Tutaj cyk, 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 cyk i pyk. Tak więc zrobimy dokładnie tak samo. Oczywiście wchodzimy. Świetnie. To jest tutaj. I zobaczcie, po prostu sobie wyjdziemy tu, tędy i wskoczymy do tego jachtu. Tam zakręcimy. Teraz jest ważna rzecz. Więc ją teraz sobie zróbmy. No wiecie, jest taka, że trzeba tą część mostu utopić. Tak? Ze względu na kilka spraw, które są dość ważne. Między innymi trzeba zważyć na sprawę taką, tutaj mamy jednak do czynienia z bardzo, ale to bardzo szybką łodzią, tak? Która jest troszkę jak łamacz, przypominam. Tak? I po prostu przepływamy. Tak, najpierw sobie zasejwujemy. Muszę coś wybrać. Jest to bardzo szybka łódź. No właśnie tego chciałem się dowiedzieć. Właśnie tego chciałem się dowiedzieć. Słuchajcie, czy to przejedzie? No jak widać nie. Więc kolejną rzeczą, jaką tutaj z tego co wychodzi musimy zrobić, jest tak naprawdę zrobienie wyskoczni. Taką, żeby dało się przeskoczyć. Teraz idziemy po prom. Tak najlepiej sobie zbliżyć wszystko w jedno miejsce. Wtedy jest łatwiej, bo tak naprawdę tylko tamto musimy, po to musimy obowiązkowo pójść. Mamy siedemdziesiąt dwa naboje do shotguna, bo tego nigdy nie brakuje chyba. I się przydaje shotgun. Rzeczy. Tak jak na przykład wdarcie się tu. Hep.
Teraz tak. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest się dobre ustawienie. Król manewru. Proszę bardzo. Manewruję pięknie tym dużym statkiem. Świetnie. Okej. Świetnie. Lub. Tak naprawdę od razu mamy wyjście z tego też, tak? Siup, siup, jelo. Nie ma większego problemu, czyli tak naprawdę wszystko mam poustawione. Tylko teraz test praktyczny. Mi się wydaje, że tutaj nie będziemy przejeżdżać, tak więc możemy sobie to wynieść całkowicie. No, poczekajcie, muszę podgłośnić słuchawki, on znowu jest. Dobra, nieważne. Chodzimy, chodzimy. Teraz są za głośno. Robimy quick save. No kurde. trzydzieści sekund? Udało się nam w jedenaście minut. W zasadzie dwanaście. Dziękuję za oglądanie. Siema, czołem. Widzimy się w odcinku Car Wash.